Cześć wszystkim, witam na kanale Srebro i Złoto. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie pudełko pełne skarbów. Tak więc przechodzimy do otwierania i zaglądamy, co znajduje się w środku. Tradycyjnie bardzo dziękuję Wam wszystkim za to, że oglądacie, jesteście, komentujecie te moje filmy. Widzę, że podobają Wam się te moje produkcje, to co do Was mówię. Także mam nadzieję, że tych filmów będzie na kanale coraz więcej. Zaglądamy do środka. Ja to pudełko sobie już otworzyłem wcześniej przy odbiorze, aby sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Nie było czasu, aby nagrać tego takie prawdziwe otwarcie. Dlatego teraz troszkę taka mała mistyfikacja, ale zaglądamy, co tutaj się znajduje. 5 uncji monet srebrnych. Są to monety, nowość na rynku. Monety z wysp Tokelau, Elżbieta II, już nieżyjąca postać jeszcze na tych monetach. Z pięknym lustrem są te monety, bez jakichkolwiek skaz, wtrąceń. Naprawdę bicie jest bardzo ładne. Detale są zachowane. Oglądałem sobie tą monetę w dobrym świetle. Naprawdę nie ma się do czego przyczepić. I jest to najtańszy bulion w tym momencie na rynku. Ja za taką jedną monetę płaciłem 109 zł w przybliżeniu. Także jestem naprawdę zadowolony. Kupiłem na próbę, aby zobaczyć właśnie, jak te monety wyglądają, jak się prezentują. Uważam, że Goddess Europa naprawdę są fajnymi monetami. Można je śmiało polecić. Cena także jest bardzo dobra. Uważam, że pojawiła się ta moneta i ta druga z bykiem. Są to monety, które pojawiły się na rynku i one na tym rynku dosyć długo zostaną. Będzie to kolejna topka monet bulionowych, ponieważ spełnia te podstawowe założenia bulionu, czyli jest monetą jednouncjową, monetą srebrną próby czterodziewiątkowej i jest to moneta tania.
W stosunku do innych monet bulionowych, powiedzmy tej samej kategorii, tak? Czyli niskie premium, jakiś tam duży nakład i zbijamy cenę. Także jestem zadowolony. Jak mi się uda, to na pewno tubkę, czyli tam 25 monet chyba jest w tubie, zakupię. No zobaczymy, jak to będzie teraz na rynku. No i złoto, 4 monety złote. Standardowo wpadł suweren brytyjski. Kolejna monetka do tutaj zbierania. Za takiego suwerena zapłaciłem 2065 zł. Suweren już pojawiał się na filmach na moim kanale, także każdy wie, jak wygląda. Około 8 gram taka monetka waży. Jest to złoto w próbie 916 z ogonem, także monetkę można używać obiegowo. No wiadomo, nikt tego w dzisiejszych czasach nie robił. Bardzo dobry stosunek ceny do ilości kruszcu. Wychodzi to naprawdę bardzo, bardzo dobrze w przypadku pełnego suwerena. Jak jest pełen suweren, jest także połóweczka takiego suwerena. Tutaj przychodzi to zgrzane z The Royal Mint w takim blistrze, w takim plastiku. Przełożę sobie to w późniejszym terminie do kapsla. I tak wygląda połóweczka suwerena. Do tego wszystkiego trzecia monetka, czyli 1/10 uncji złota Brytania. Tutaj już jest próba czterodziewiątkowa. Kolejna pchełka taka 3,1 grama. Standardowa 1/10 uncji czystego złota. I dla dopełnienia tego całego zamówienia jednogramowa moneta zapakowana w taki certyfikat z numerem, taka sztabko moneta, moneta w blistrze, czyli kanadyjski liść klonowy jednogramowy. I taki kanadyjski liść klonowy kosztował 294 zł.
A w przypadku 1/10 uncji Brytanii było to 900 zł i 1/2 suwerena około 1095 zł. Także tak przedstawia się całe to zamówienie. Sumarycznie około 5000 w złocie i w srebrnych monetach. Także to by było na tyle w tym odcinku. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych produkcjach. Trzymajcie się, cześć.